Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co sprawia, że pomimo tego, iż się modlisz, afirmujesz i wizualizujesz, finalnie nie otrzymujesz tego, o co prosisz? Przyczyną często jest to, że brakuje nam właściwej techniki modlitwy, sposobu na to, by nasze wibracje połączyły się z częstotliwością tego, czego pragniemy. Jak powiedział kiedyś starożytny chiński filozof i twórca taoizmu Laozi, wszechświat rządzi się uniwersalnymi, duchowymi prawami, a naszą rolą, by uzyskać to, czego naprawdę pragniemy, jest zrozumienie tych praw i życie zgodnie z nimi. Te prawa nigdy nie zawodzą, jednak musimy nauczyć się je prawidłowo stosować, aby działały one na naszą korzyść. W dzisiejszym filmie dowiemy się, jak prawidłowo prosić Wszechświat, Boga lub wyższą siłę o to, aby ta postawiła u naszych stóp wszystko, czego pragniemy i nigdy nam nie odmawiała. Po wtajemniczeniu się w ten film możesz być w szoku, że tak pozornie skomplikowana rzecz może finalnie okazać się naprawdę prosta. Zanim jednak zaczniemy, upewnij się, że zostawiłeś kciuk w górę pod tym filmem oraz subskrypcję, by móc być na bieżąco informowany o filmach, które pojawią się w przyszłości. Zaczynamy. Wszystko, o czym myślimy, co mówimy i co czujemy, manifestuje się. Ale co dzieje się wtedy, gdy prosimy o coś, czego pragniemy, a nie otrzymujemy tego? Istnieje kilka czynników, które wyjaśniają to zjawisko. Pierwszym punktem, w którym ludzie popełniają błąd, który sprawia, że nie otrzymują tego, o co proszą, jest forma czasu przyszłego. Pozwól, że wyjaśnię to tobie na przykładzie. Afirmacja wypowiadana przez pewną osobę może brzmieć: dziś będę miał cudowny dzień. Musimy jednak zrozumieć pewien fakt, który wiele nam ułatwi. Żyjemy w wiecznym teraz. Jutro nigdy nie nadchodzi, ponieważ jutrzejszy dzień stanie się dniem dzisiejszym. Wszystko to tylko nasze wyobrażenia lub wspomnienia, które tworzymy w swojej głowie, a tworząc je, również robimy to w teraźniejszości. Jeśli prosisz o coś w przyszłości, wysyłasz informację do wszechświata, że chcesz otrzymać to coś w przyszłości, a przyszłość nigdy nie nadchodzi. Dlatego bardzo ważne jest, aby zawsze modlić się w czasie teraźniejszym. Zamiast mówić „będę miał”, powiedz „mam dziś cudowny dzień”. Nawet jeśli przeżywasz w danym momencie nieprzyjemną sytuację, właściwym sposobem na zmianę jest mówić i prosić w czasie teraźniejszym. Podam teraz kolejny przykład, który pozwoli utrwalić nam tę tezę. Na co dzień można spotkać się z wieloma sytuacjami, w których ludzie modlą się następująco.
Dziękuję, Ojcze, bo wiem, że dasz mi wszystko, czego pragnę. Jednak to stwierdzenie dasz mi nigdy nie nadchodzi. Zmień je w prosty sposób na dziękuję, Ojcze, za to, że dajesz mi w każdej chwili wszystko, czego pragnę i potrzebuję. Afirmacje otwierają drzwi do potęgi wszechświata i mają moc, której nawet nie możesz sobie wyobrazić. Jeśli jednak wypowiadamy je w czasie przyszłym, nie materializują się, ponieważ przyszłość nie istnieje. To właśnie wtedy ludzie wierzą, że Bóg ich nie słucha, ponieważ nie otrzymują tego, czego pragną. Modlitwa to to, co wypowiadasz przez swoje usta każdego dnia. Jesteśmy w ciągłej modlitwie, dlatego bardzo ważne jest, aby zwracać uwagę na wszystko, co mówisz. Myśl, że Bóg daje tobie to, o co prosisz, kiedy robisz to w odpowiedni sposób, a ten sposób to zawsze prośba w czasie teraźniejszym. Kolejny punkt, w którym ludzie popełniają błąd podczas składania swoich próśb, polega na tym, że podczas modlitwy wybierają konkretny czas, w którym chcą to otrzymać. Załóżmy, że masz pragnienie, by móc kupić sobie nowy dom. Bóg nie da go tobie w momencie, w którym chcesz. W takich sytuacjach jesteśmy jak rozpieszczone dzieci, które denerwują się, jeśli nie dostaną tego, o co proszą, wtedy, kiedy tego chcą. Bóg również przestrzega swoich praw i wszystko, czego pragniemy, pojawi się we właściwym czasie. Zapewniam cię, że tak będzie. Teraz zwróć swoją uwagę na to i zastanów się przez chwilę, ile razy zdarzało się, że wypowiadałeś afirmacje, których nauczyłeś się z jakiegoś innego filmu, ale finalnie nic się nie spełniło? Pozwól, że teraz wyjaśnię, co sprawiło, że tak się stało. Po pierwsze, prosiłeś w czasie przyszłym. Po drugie, kiedy skończyłeś się modlić, usiadłeś w oczekiwaniu, aż to, o co prosisz, spadnie z nieba. Ani Bóg, ani wszechświat tak nie działa. Wszystko, czego pragniesz, jest już przygotowane i cierpliwie ciebie oczekuje. Żeby jednak mógł się z tym połączyć, musisz przypomnieć sobie działanie pewnego prawa, które jest niezwykle potężne we wszechświecie. Jest ono nazywane prawem wibracji. W zależności od tego, na jakiej częstotliwości wibrujesz, taką właśnie częstotliwość do siebie przyciągasz. Powiedzmy, że o coś poprosiłeś, a następnie ciągle patrzysz na zegarek, żeby zobaczyć, kiedy to coś się pojawi. Oczywiście, skoro nie pojawiło się wtedy, kiedy chciałeś, przestałeś wierzyć, że realnym jest, by pojawiło się to w twoim życiu w ogóle. To duży błąd, który popełnia większość ludzi. Popełniali go również moi bliscy i popełniałem go ja, aż do momentu, w którym nauczyłem się, jak działają prawa.
W tamtym momencie wszystko w moim życiu uległo zmianie. Przede wszystkim musisz zrozumieć, że kiedy czegoś chcesz, pragnienie tego czegoś zakrada się do twojego umysłu, a to, czego pragniesz, jest już przygotowane i czeka na ciebie, pod warunkiem, że poprosisz o to we właściwy sposób, aby mogło się to zamanifestować w świecie fizycznym. W świecie kwantowym istnieje wszystko. Wszystko jest stworzone pod ciebie. A kiedy pragnienie czegoś wchodzi do twojego umysłu, to znaczy, że jest już gotowe do dostarczenia tego tobie. Jedynym warunkiem jest to, że musisz wibrować na częstotliwości, która jest wymagana, aby pragnienie to się zamanifestowało. Poprosisz, a potem zwątpisz, że to otrzymasz. Zmieniasz wibracje, a to pragnienie się od ciebie oddala. Podobne wibracje rezonują razem, podczas gdy te, które są różne, rozdzielają się. Jeśli prosisz o coś, czego pragniesz, przede wszystkim musisz mieć przekonanie, że to otrzymasz. Po drugie, musisz pozostać na tej samej częstotliwości, na której znajduje się twoje pragnienie. W jaki sposób więc możesz to zrobić? Wiedz, że twoje pragnienie zostało już stworzone we wszechświecie i że z czasem pojawi się w twoim życiu wtedy, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Naucz się ufać prawom, ponieważ one istnieją i są precyzyjne. Musisz mieć wiarę, że to otrzymasz i pozwolić Bogu zorganizować wszystko w doskonałym czasie, abyś mógł to otrzymać. Powiedział kiedyś święty Paweł: wiara jest pewnością rzeczy, na które się oczekuje i przekonaniem o rzeczach niewidzialnych. Czemu więc wątpisz, czy to otrzymasz? Ponieważ większość ludzi wierzy, że najpierw musi coś zobaczyć, aby w to uwierzyć. Ale wszechświat wcale tak nie działa. Naucz się najpierw wierzyć, a później widzieć, a zapewniam cię, że Bóg postawi wszechświat u twoich stóp, a ty będziesz mógł zrealizować wszystko, czego pragniesz w swoim życiu. Ponieważ jeśli pojawi się to w twoim umyśle, z czasem pojawi się to również w twoim świecie. Miej pewność, że to otrzymasz i pozostań spokojny, mając świadomość, że twoje pragnienie już się tworzy. Wyobraź sobie, że to jak chleb, który musi wyrosnąć, a potem zostać upieczony. Jeśli włożysz chleb do pieca, zanim zdąży wyrosnąć, nie wyjdzie taki, jaki powinien. Kolejnym punktem, w którym ludzie popełniają błąd, jest przekonanie o tym, że mogą zdobyć lub osiągnąć tylko tyle, ile obecnie widzą swoimi oczami. Pozwól, że podam teraz przykład, po to byś to lepiej zrozumiał. Chcesz mieć dużo pieniędzy, Ale obecnie masz stały miesięczny dochód ze swojej pracy. Zastanawiasz się więc, w jaki sposób możesz mieć dużo pieniędzy, skoro twoje zarobki ograniczone są do tego, ile zarabiasz. W takim wypadku ludzie zwykle wierzą, że muszą zagrać na loterii, aby stać się bogatymi i trzymają się tego, że to jedyny sposób, by mieć dużo pieniędzy. Pozwól więc, że przekażę teraz trudną do przełknięcia, ale szczerą prawdę. Osoba, która wygra na loterii, często kończy biedniejsza niż wcześniej, a nawet oddala się od swoich bliskich. Dzieje się tak, ponieważ po pierwsze, osoba ta nie wibruje w obfitości pieniędzy. A jak mówiliśmy już wcześniej, podobne wibracje rezonują razem, podczas gdy te, które są różne, rozdzielają się. To prowadzi takie osoby do szybkiej utraty pieniędzy, które wcześniej zdobyli. Wibrują one w częstotliwości niedostatku i wierzą, że loteria ich uratuje. Podobne wibracje rezonują razem, więc jeśli wibrujesz w niedostatku, przyciągasz więcej niedostatku. Przestań polegać na loterii, by poprawić swoją sytuację finansową, bo to się nie stanie. Naucz się wibrować w obfitości, a obfitość będzie płynąć do twojego życia nieustannie. Jeśli pragniesz wolności finansowej, wyjdź z mentalności ofiary ciągłego niedostatku i od tej chwili w poprawny sposób deklaruj. Dzieje się tak, ponieważ po pierwsze osoba ta nie wibruje w obfitości pieniędzy, a jak mówiliśmy już wcześniej, podobne wibracje rezonują razem, podczas gdy te, które są różne, rozdzielają się. To prowadzi takie osoby do szybkiej utraty pieniędzy, które wcześniej zdobyli. Wibrują one w częstotliwości niedostatku i wierzą, że loteria ich uratuje. Podobne wibracje rezonują razem, więc jeśli wibrujesz w niedostatku, przyciągasz więcej niedostatku. Przestań polegać na loterii, by poprawić swoją sytuację finansową, bo to się nie stanie. Naucz się wibrować w obfitości, a obfitość będzie płynąć do twojego życia nieustannie. Jeśli pragniesz wolności finansowej, wyjdź z mentalności ofiary, ciągłego niedostatku i od tej chwili w poprawny sposób deklaruj. Patrz na przedmioty w sklepie, na które możesz sobie pozwolić. Wcale nie musisz ich kupować. Dawaj biednym i potrzebującym sumy, na które możesz sobie pozwolić, tak by nie naruszało to twego finansowego poczucia bezpieczeństwa. Stawiasz się wtedy w pozycji dawcy, kogoś, kto już ma i może się tym podzielić. Wszystkie te działania automatycznie kierują twoje skupienie na dostatek, a ty zaczynasz wibrować w częstotliwości obfitości, która przyciąga do ciebie jeszcze więcej tego, czego chcesz. W tym przypadku, w kontekście pieniędzy, pozwól, że powiem tobie historię mojego przyjaciela. Pokaże ona tobie, co zdarzało się mu każdego dnia zanim zaczął on prawidłowo stosować prawa omawiane w tym filmie. Sytuacja finansowa Mariusza była okropna i każda złotówka, którą wyjmował z portfela, napawała go niepokojem, którego nawet nie możesz sobie wyobrazić. Kiedy odczuwał on ten niepokój, wydając swoje pieniądze na to, czego potrzebował, kiedy czuł, że jego pieniądze się kończą, zaczynał wibrować niedostatku i oczywiście, zgodnie z prawem wibracji, przyciągał do siebie tego niedostatku jeszcze więcej. Tak jak omawialiśmy to już wcześniej, uniwersalne prawa, a w tym prawo wibracji, działają zawsze i wszędzie. To my jesteśmy twórcami i to za sprawą naszej świadomości. To my decydujemy, czy będą działać one na naszą korzyść, czy nie. Dzisiaj mój serdeczny przyjaciel Mariusz, wyjmując z portfela każdą złotówkę, robi to z radością i wdzięcznością. Ale o pieniądzach można doświadczyć czegoś szalonego i jednocześnie wspaniałego. Mariusz powiedział mi, że kiedy używa on swoich pieniędzy, nigdy mu się one nie kończą. Mówi, że zdaje się, jakby rozmnażały się one w jego portfelu. Zawsze ma pieniądze, ponieważ wibruje on w stałej obfitości. Teraz pozwól, że zwrócę twoją uwagę na pewną rzecz. Kiedy stale deklarujesz, że jesteś w obfitości, Bóg otwiera przed tobą kanały, które są nieskończone, a pieniądze przypłyną do twojego życia w sposób, którego się najmniej spodziewasz, bo uniwersalne prawa nigdy nie zawodzą. Przestań się ograniczać albo wierzyć, że obfitość jest przeznaczona tylko tym, którzy wygrywają na loterii, lub że obfitość nie jest przeznaczona właśnie tobie. Kiedy zmienisz swoją wibrację i zaczniesz wibrować na wysokiej częstotliwości, wszechświat otworzy przed tobą złote drzwi. Podsumowując, pozwól, że przekażę tobie coś bardzo ważnego. Wszystkie błogosławieństwa, które przychodzą do twojego życia, nie są jedynie twoje. Naucz się dzielić nimi z bliskimi lub z kimkolwiek, kogo wybierzesz. Bóg to uwielbia, zapewniam cię. I na koniec zawsze bądź wdzięczny. Wdzięczność tworzy w twoim życiu cuda. Wszystko, za co wyrażasz wdzięczność, pomnaża twoje błogosławieństwa. Zacznij dzień od podziękowania Wszechświatowi za sytu często w życiu formułujemy prośby, modlimy się lub wizualizujemy nasze cele. Jednak gdy nie otrzymujemy tego, o co prosimy, pojawia się frustracja i rozczarowanie.
Stoicyzm uczy nas, że kluczem do spokoju i spełnienia nie jest kontrola nad tym, co zewnętrzne, ale nad naszymi własnymi myślami i reakcjami. Zamiast skupiać się na tym, czego nie możemy zmienić, powinniśmy skoncentrować się na tym, co jest w naszej mocy. Stoicy wierzą, że wszechświat rządzi się swoimi prawami, a naszym zadaniem jest żyć w harmonii z nimi. Zamiast prosić o konkretne rzeczy w przyszłości, powinniśmy skupić się na teraźniejszości i akceptować to, co przynosi nam los. Modlitwa czy afirmacje nie powinny być próbą kontrolowania przyszłości, ale narzędziem do pogodzenia się z teraźniejszością i wzmocnienia naszej wewnętrznej siły. Jak stosować stoickie podejście do pragnień? Żyj w teraźniejszości. Stoicyzm uczy, że przyszłość jest poza naszą kontrolą. Zamiast mówić, będę miał wspaniały dzień, powiedz, dziś mam wspaniały dzień. Skup się na tym, co możesz zrobić teraz, aby poprawić swoją sytuację. Akceptuj to, co nieuniknione. Jeśli nie otrzymujesz tego, o co prosisz, nie trać wiary. Zamiast tego zaakceptuj, że wszechświat ma swój własny plan. Stoicy wierzą, że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu, nawet jeśli go nie rozumiemy. Skup się na tym, co możesz kontrolować. Twoje myśli, emocje i działania są w twojej mocy. Zamiast martwić się o to, czy otrzymasz to, o co prosisz, skoncentruj się na tym, jak możesz stać się lepszą wersją siebie. Praktykuj wdzięczność. Stoicyzm podkreśla znaczenie wdzięczności za to, co już mamy. Zamiast skupiać się na brakach, doceniaj to, co jest w twoim życiu tu i teraz. Wdzięczność pomaga nam zachować spokój i równowagę. Nie przywiązuj się do wyników. Stoicy uczą, że powinniśmy działać zgodnie z naszymi wartościami, ale nie przywiązywać się do konkretnych rezultatów. Jeśli pragniesz czegoś, dąż do tego, ale bądź gotowy zaakceptować, że wynik może być inny, niż się spodziewasz. Stoicyzm przypomina nam, że prawdziwe szczęście pochodzi z wewnątrz. Zamiast próbować kontrolować wszechświat, powinniśmy skupić się na tym, jak reagujemy na to, co nas spotyka. Kiedy modlimy się lub formułujemy pragnienia, róbmy to z pokorą i akceptacją. Pamiętaj, że wszystko, czego potrzebujesz, już jest w tobie. Wystarczy, że nauczysz się żyć w zgodzie z naturą i swoimi wartościami. Filozofia życia w harmonii z naturą, stoicyzm, zapoczątkowany przez Zenona z Kition, a następnie rozwijany przez takich myślicieli jak Epiktet, Seneka czy Marek Aureliusz, to filozofia, która uczy nas, jak żyć w zgodzie z naturą i rozumem. Jej głównym celem jest osiągnięcie eudaimonii, stanu wewnętrznego szczęścia i spełnienia, które nie zależy od zewnętrznych okoliczności.
Stoicy wierzą, że wszechświat jest uporządkowany i racjonalny, a naszym zadaniem jest zrozumieć jego prawa i dostosować się do nich. Nie chodzi o to, by kontrolować to, co zewnętrzne, ale by kontrolować to, co wewnętrzne, nasze myśli, emocje i reakcje. Stoickie podejście do pragnień. W życiu często formułujemy pragnienia. Chcemy więcej pieniędzy, lepszej pracy, zdrowia, miłości. Stoicyzm nie mówi, że powinniśmy porzucić wszystkie pragnienia, ale uczy nas, jak podchodzić do nich w sposób zdrowy i zrównoważony. Rozróżnianie między tym, co w naszej mocy, a tym, co poza naszą kontrolą. Epiktet uczył, że kluczem do spokoju jest rozróżnienie między tym, co możemy kontrolować, a tym, czego nie możemy. Nasze pragnienia często dotyczą rzeczy zewnętrznych, na przykład awansu w pracy czy uznania innych ludzi. Stoicyzm przypomina nam, że nie możemy kontrolować tych rzeczy, ale możemy kontrolować naszą reakcję na nie. Zamiast pragnąć awansu, pragnij być najlepszą wersją siebie w pracy. Wtedy, niezależnie od wyniku, zachowasz spokój. Pragnienia zgodne z naturą. Stoicy wierzą, że powinniśmy pragnąć tego, co jest zgodne z naszą naturą jako istot rozumnych. Oznacza to, że nasze pragnienia powinny być oparte na cnocie, mądrości, odwadze, sprawiedliwości i umiarkowaniu. Zamiast pragnąć bogactwa, pragnij wolności od lęku przed ubóstwem. Zamiast pragnąć sławy, pragnij żyć w zgodzie z własnymi wartościami. Nieprzywiązywanie się do wyników. Stoicyzm uczy nas, że powinniśmy działać zgodnie z naszymi wartościami, ale nie przywiązywać się do konkretnych rezultatów. Jeśli pragniesz czegoś, dąż do tego, ale bądź gotowy zaakceptować, że wynik może być inny, niż się spodziewasz. To podejście pozwala zachować spokój, niezależnie od tego, co przyniesie życie. Jak prosić, nie tracąc spokoju? Stoicka modlitwa to nie tradycyjna prośba skierowana do bogów czy wszechświata, ale akt zgody na to, co przynosi życie. Stoicy wierzą, że powinniśmy prosić z pokorą, ale jednocześnie akceptować, że odpowiedź może być inna, niż się spodziewamy. Modlitwa jako akt wdzięczności. Zamiast prosić o więcej, dziękuj za to, co już masz. Stoicyzm uczy, że wdzięczność jest kluczem do wewnętrznego spokoju.
Kiedy jesteś wdzięczny za to, co masz, przestajesz koncentrować się na brakach i zaczynasz dostrzegać bogactwo w teraźniejszości. Prośba o mądrość, nie o rzeczy. Stoicka modlitwa często koncentruje się na prośbach o wewnętrzne cechy, takie jak mądrość, odwaga czy cierpliwość. Zamiast mówić „proszę o więcej pieniędzy”, powiedz „proszę o mądrość, by mądrze zarządzać tym, co mam”. Akceptacja niewiedzy. Stoicy wierzą, że nie zawsze wiemy, co jest dla nas najlepsze. Kiedy prosisz o coś, dodaj, jeśli to jest zgodne z naturą wszechświata. To przypomina ci, że wszechświat może mieć większy plan, którego nie rozumiemy. Stoickie podejście do trudności i przeszkód. Stoicyzm uczy nas, że trudności są nieodłączną częścią życia. Zamiast ich unikać, powinniśmy je przyjmować jako okazję do rozwoju. Marek Aureliusz pisał: przeszkoda staje się drogą. Każda trudność to szansa, by ćwiczyć cnoty, odwagę, cierpliwość, sprawiedliwość i mądrość. Przekształcanie przeszkód w okazję. Kiedy spotyka cię coś trudnego, zadaj sobie pytanie: jak mogę wykorzystać tę sytuację, by stać się silniejszym? Stoicy wierzą, że każda przeszkoda to lekcja, która pomaga nam rozwijać charakter. Akceptacja tego, co nieuniknione. Stoicyzm uczy nas, że powinniśmy akceptować to, czego nie możemy zmienić. Zamiast walczyć z rzeczywistością, zaakceptuj ją i skup się na tym, jak możesz ją wykorzystać do swojego rozwoju. Praktykowanie dystansu. Stoicy zalecają, abyśmy nie przywiązywali się zbyt mocno do swoich pragnień czy oczekiwań. Zamiast mówić, muszę to dostać, powiedz, chciałbym to mieć, ale jeśli się nie uda, będę w porządku. Ten dystans pomaga zachować spokój. Stoicka harmonia z wszechświatem. Stoicy wierzą, że wszechświat jest racjonalny i uporządkowany, a naszym zadaniem jest żyć w harmonii z nim. Oto jak możesz to robić. Poznaj prawa natury. Stoicyzm uczy, że powinniśmy rozumieć prawa rządzące wszechświatem i dostosowywać się do nich. To oznacza akceptację przemijalności, zmian i niepewności. Żyj zgodnie z rozumem. Stoicy wierzą, że rozum jest największym darem.